Szczęść Boże, witajcie w kolejnej odsłonie naszej opowieści o klasztorze i o refektarzu. Dzisiaj z wieży schodzimy na ziemię, a tylko po to, żeby znaleźć się w miejscu, w którym do dziewiętnastego wieku znajdowały się krużganki, czyli jedna z najstarszych części naszego klasztoru, której pozostałości można jeszcze zobaczyć w dolnej części kościoła, poniżej tego centralnego okna prezbiterium. A krużganki były niczym innym jak korytarzem służącym braciom do tego, żeby przemieszczać się pomiędzy różnymi ważnymi dla codziennego życia miejscami w klasztorze, tak by można było łatwo z kościoła przejść do dormitorium, czyli miejsca, w którym bracia nocowali, do kapitularza, w którym spotykali się wspólnie po to, by rozmawiać o życiu codziennym i oczywiście do refektarza po to, żeby zjeść. I ten refektarz, który dzisiaj widzimy z tamtej strony w neobarokowym dwudziestowiecznym kostiumie, on niewiele nam mówi dzisiaj z pozoru o tym, jak wyglądał w średniowieczu, ale gdybyśmy zeszli do piwnic, moglibyśmy zobaczyć jeszcze te starsze, prawdopodobnie późno średniowieczne fragmenty klasztoru, ale o tym dowiemy się nieco więcej w następnym odcinku, więc czekajcie już na kolejne nasze spotkanie. Do zobaczenia.